Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy mazurek pistacjowy. Bardzo łatwy w przygotowaniu i bardzo smaczny. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota przełożyłam 200 g miękkiego masła, dodaję 2 żółtka, szklankę cukru pudru i to wszystko chwilę pomiksuję. Do tego dodaję jedną łyżkę gęstej kwaśnej śmietany. Następnie wsypuję 3 szklanki mąki pszennej tortowej. Szklanka ma pojemność 250 ml.
Ponownie wszystko miksujemy.
Elastyczne, plastyczne ciasto mamy gotowe. Odłożę je na talerz i przełożę na godzinę do lodówki, aby troszkę stwardniało. Ciasto na mazurek wyjmujemy z lodówki. Ciasto rozwałkowujemy na papierze na kształt mazurka i tutaj musi włączyć się nasza kreatywność. Wałkujemy według własnego uznania i wielkości tego mazurka. Brzegi należy odkroić. Z pozostałego ciasta robię wałeczki i brzegi ozdabiam tymi wałeczkami. Można je udekorować dowolnie. Ciasto nakłuwamy widelcem i pieczemy 15 do 20 minut w temperaturze 200 stopni. Funkcja termoobieg. Gdybyśmy nie mieli funkcji termoobieg, tylko góra-dół, pieczemy po prostu tego mazurka dłużej, aż będzie złoty i rumiany. Pozostawiamy go, żeby całkowicie ostygnął. Do garnka wlewam 200 ml śmietany 30. Należy ją zagotować. Do zagotowanej śmietany dodaję 100 g czekolady mlecznej. Wszystko mieszam, aż czekolada się rozpuści. Do tego dodaję słoiczek kremu pistacjowego. Całą masę dokładnie mieszamy. Do miski przekładam jedną łyżkę żelatyny, wlewam 1/4 szklankę wrzątku i to wszystko mieszam, aż żelatyna się rozpuści. Masa pistacjowa jak stygnie, zaczyna tężeć. Ona jest letnia, praktycznie już zimna, ale proszę Państwa, ona i tak mocno nie zastygnie. Te pistacje będą się po prostu na tym cieście lały. Tak więc dodajemy łyżkę żelatyny. Energicznie mieszamy. I tą masę chłodzimy. Jak zacznie tężeć, będzie już lekko gęsta, wylewamy ją na ciasto. Masa już ładnie zaczyna tężeć, tak więc można ją wylewać.
Mazurek dekorujemy dowolnie. U mnie to są mielone pistacje, potłuczone troszkę, takie grubsze te pistacje. No i płatki kwiatów. Są to suszone płatki kwiatów. Mazurek chłodziłam w lodówce około 2 godzin, tak więc proszę zobaczcie, ta polewa już zastygła. Tutaj po przekrojeniu nam nic nie wyleci, tak więc śmiało można pokroić mazurek. Dlatego dodałam żelatynę, aby masa stężała i była stabilna. Wspaniały, cudowny, pistacjowy mazurek. I tutaj ta masa pięknie się trzyma, tak więc ja kawałki, porobię takie kawałki, zapakuję w folię, mogę obdarować znajomych, no i kawałek oczywiście poświęcić. Mazurek pistacjowy jest przepiękny, efektowny, bardzo smaczny. Przepięknie pachnie, już go spróbujemy. No i rewelacyjnie się kroi. Jeszcze spróbujemy mazurka. Cudowna masa, no chce się jeść dalej. Lekko słodkawy, pistacjowy mazurek, przepyszna masa. I ona się nie leje, nie klei, no wspaniała, z tym kruchym ciastem, coś pysznego. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.